Cześć i czołem. Tym razem nie będzie rysowania, ale za to pogadam o pionowej, przewodowej myszy, którą sobie kupiłem. A kupiłem ją i z ciekawości, dlatego że moja poprzednia, jak widać budżetowa mysz, zdechła. I na dodatek zdechła szybciej niż przewidywałem. Tak więc, nie przedłużając, zapraszam. Mysz dopadłem w okazyjnej cenie około 79 zł. Urządzenie zapakowane jest w charakterystycznym pudełku z klapką. Na pudełku znajdziemy oczywiście podstawowe informacje techniczne i notkę o wyjątkowej ergonomii myszy, a po wewnętrznej stronie klapki znajduje się schemat przedstawiający anatomię urządzenia. No, pudełko już raczej omawiał nie będę, nic szczególnego, ciekawsza jest za to jego zawartość. Z góry jednak trzeba powiedzieć, że za wiele to w środku nie znajdziemy. W cenie 79 zł to nie należy się spodziewać żadnych wodotrysków. Mysz nie posiada żadnego dedykowanego oprogramowania, no bo cóż by ono miało robić? Jakiegoś podświetlenia RGB czy innych, jak to się mówi, feature'ów tutaj też nie ma. No, można powiedzieć, że jedyną supermocą tej myszy jest jej wertykalny kształt, który ma chronić teoretycznie nasze łapy przed kontuzją. No, w środku jest papierologia. No, jak to papierologia? No, schemat podłączenia myszy, troszeczkę parametrów, no, w kilku językach. No i to w sumie wszystko. Oprócz tego plastikowo-kartonowy garaż na mysz, jakże śliczny. No i nasza główna bohaterka. Powierzchnia myszy jest matowa, jakby lekko gumowana. No nieco szkoda, bo tego typu pokrycia lubią się niestety palcować, a nawet obłazić po pewnym czasie. Przyciski działają przyzwoicie. Co do scrolla, to nie jest on gładki, tylko chodzi skokowo. Jest klikalny, choć przynajmniej w moim egzemplarzu odrobinkę kolebie się na boki. Za scrollem znajduje się przełącznik rozdzielczości urządzenia. Pozycje są dwie, 1000 i 1600 dpi, ale nie ma tu żadnej diody sygnalizacyjnej. Fajną rzeczą jest głęboka nisza na kciuk i wysoko umieszczone przyciski boczne, no więc nie ma szans, aby je przypadkowo wcisnąć, to na pewno. A poniżej mamy element podświetlenia myszy, podświetlenie jest jednokolorowe, niebieskie. Na spodzie myszy, jak to u typowej komputerowej myszy, czujnik i ślizgi w postaci czterech, że tak to ujmę, osobnych łapek. Co do przewodu myszy, to niestety jest bardzo, bardzo sztywny i na moje oko dosyć gruby.
A jakie wrażenia z użytkowania? No, na pewno dłoń leży wygodniej niż na standardowej myszy. To na pewno. Co ciekawe, zmiana ułożenia dłoni no nie była jakoś dla mnie szokiem. Owszem, jest inaczej, ale to wszystko. Ciekawe za to są dwie rzeczy, gdzie druga <laughs> wynika z pierwszej. Po pierwsze, wciskając przyciski tej myszy, robimy to w sumie nieco w bok, no bo jest wertykalna. No i tu pojawia się kolejna kwestia, kwestia przyciągania obiektów. W zwykłej myszy wciskamy przycisk w dół i przesuwamy mysz tak, jakbyśmy palcem przesuwali coś po biurku. No, tu natomiast nacisk kierujemy lekko w bok i przesuwamy mysz. No, osobiście przyznam, że na początku minimalnie czułem tę różnicę. Niestety wadą myszy jest opór, jaki stawia na podkładce czy blacie. Osobiście podejrzewam, że to niestety wina tych mizernych ślizgów i no jakże sztywnego przewodu. Nie jest oczywiście jakoś dramatycznie, tak? Jest wygodna i przy zwykłej pracy biurowej, czy tam, nie wiem, przeglądaniu internetu może się sprawować bardzo dobrze, no ale do intensywnej pracy, gdzie trzeba się naklikać, na przykład dla mnie do obsługi oprogramowania graficznego, nadaje się średnio. Oczywiście nie jest to sprzęt, który miałbym ochotę wyrzucić przez okno, ale z pewnością za jakiś czas poszukam sobie czegoś innego. No ale wystarczy już tego mojego marudzenia. Na koniec jeszcze raz prezentuję podstawowe parametry myszy. Dzięki za oglądanie. Cześć!